No siema drogi widzu, witam cię serdecznie już w kolejnym odcinku, to oczywiście z Hogwartu. No i co? Teraz mamy misję właśnie tutaj z Sebą. Musimy z nim porozmawiać w krypcie. Może nauczymy się czegoś nowego? Nie wiem, zobaczymy. No i co? Pokrótce na wstępie zapraszam oczywiście na Discorda, do którego jest link w opisie. Masz jakieś propozycje do nowych gier? Pisz śmiało. No i co? Łapka w górę, komentarzyk, jeśli możesz, albo jakieś tipy. No i lecimy z misją.
Did you speak with my uncle?
I wish I had better news about your uncle and Anne.
Well, what did he say?
I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne.
I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. <sighs> If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. Huh. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. I should send the crest to Anne.
A, chodzi o ten relikt, nie?
She'll know that we need to meet.
I'm afraid I don't follow.
Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has.
I shall wait to hear from you then.
Thank you.
A, czyli przyszliśmy tylko z nim pogadać.
I'll send you an owl when I have news.
No dobra, spoko. No to mogłem to pominąć i moglibyśmy sobie... Mogłem sobie to sam zrobić. No ale dobra, chociaż mniej więcej wiecie, o co chodzi. Porozmawiaj z Amitem. Jest to misja główna, a co, nie mogę tutaj nigdzie... Halo, gdzie ja się teleportuję? No, teleportowało mnie, więc od nowa jakby lecę. Nieważne. Chodzi generalnie o to, że musimy się spotkać z tym skrzatem. Chyba skrzatem, to jakiś taki Alas Gredek, czy kto to? W sumie nie wiem. No i on będzie miał dla nas questa. A nie, co?
Hello there.
Myślałem, że to będzie skrzat.
Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook?
Aha, bo chodzi o goblitę ludzku.
I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade?
It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help?
Of course! How exciting! I mean, well, might this be dangerous?
I think he simply wants.
No dobra, chodź. W takim razie ruszajmy do kopalni. Tam pewnie będziemy musieli spotkać się z Lodgogiem koło wejścia do kopalni. 1900 metrów? What the hell? Okej, tutaj. Ja tu już generalnie... O, tutaj sobie poodkrywałem, bo robiłem poboczną misję, które trwały naprawdę długo, naprawdę bardzo długo. Więc no, do zobaczenia. Dolatujemy już do miejsca. O, możemy sobie ich pokonać w międzyczasie. A, to myślałem, że jego. To tutaj tych ziomków.
Narobiłem też eliksirów w międzyczasie, wiadomo. O, może sobie zrobimy malwę też.
What do you have in store for me this time? Levioso! Bombarda!
A, w ogóle czekajcie, bo moje ulubione zaklęcia mi stąd znikły.
Confringo!
Okej. Nie wiem, czy was to... Ale nie, w sumie chyba nie będziemy tego robić, bo to jest ta głupia.
Revelio!
A czy to jest do skakania? A nie, to jest do skakania. Dobra, no to zróbmy to sobie na spokojnie. Bo myślałem, że to jest ta druga z tym zbieraniem kamieni. Także wydaje mi się, że spoko, że spoko. Okej, czyli tędy nie wchodzimy, to jest jako ostatnie bodajże. Wejdźmy sobie tędy.
Imperio! Confringo! Bombarda!
Wejdźmy sobie tędy. Halo. A mogę się wrócić na przykład, czy od razu muszę tam? I zrobione.
That's that. Settled.
Git. Ale kotek mi stąd schodzi. Dobra, miotełka. I 100 metrów, to wydaje mi się, że już nie będę robił cięć. Zobaczymy, co nas spotka w tej kopalni. Tak jak mówiłem, a to nie podpalę teraz. Eliksirów trochę narobiłem. W sensie, no, jakichś tam przydatnych. To możemy sobie nawet czwóreczkę od razu odpalić. Felix Felicis. Mówiłem, że z goblinem.
A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives,
Okej, nasz ziomek. Dobra, on tu zaraz będzie, powiemy, pogadamy z nim, o co chodzi. I tyle, bo bez sensu jest to słuchać, to jest nic nie wnoszące.
Greetings, Lodgok. It is an honor, sir.
You speak gobbledygook.
Oh, Bacalio.
Enough! Please do not tell me that was meant to be gobbledygook.
<laughs>
Well, yes. <laughs> Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ.
Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language.
Dobra. Pogadaliśmy sobie po tym, jesteśmy gotowi.
Amit and I can do this.
Na pewno na pewno raczej będziemy się bić, więc wydaje mi się, że to będzie lepsze.
I will wait your return. I shall see you soon.
Musimy gdzieś dotrzeć. O jaja. Jaja są git. Chodźmy, weźmy sobie ten płomień.
Dobra. Wbijamy chyba... O, tego też potrzebujemy. Bo wydałem tyle siana na to, w sensie na siana. Wydałem tyle tych kryształów już, że naprawdę jestem pusty.
Gorn is looking at us.
Wbijamy do kopalni, tak? Aha, ja to muszę rozpalić.
Revelio.
Okej. Ale czekaj. Czy nie? A nie, to się otworzy samo?
Confringo.
Halo? Dobra, czyli musimy znaleźć jakieś gówno, co musimy podpalić.
Revelio.
Okej. Widzicie coś? A ja nie mogę miotły teraz użyć. Aha, dobra, bo oko tam się patrzy. Okej. Teraz nam się pewnie otworzy. Trzeba było się skradać, spoko. Miałem podobne drzwi na misji pobocznej i akurat trzeba było coś tam podpalić. Więc myślałem, że to to.
Prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected.
Expected, expected.
I cannot believe I met a goblin.
Let's just learn what we can and get out.
Look at this lift.
Confringo!
Impressive workmanship for so simple a device.
Impressive workmanship aside, it's the only way forward.
Wchodzisz czy nie wchodzisz? Bo zamykam. Fajnie, podoba mi się ta nowa maska. Fajna jest. O, dzięki.
I still can't believe we're inside a real goblin. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether.
Accio!
One less human to worry about.
O! Panato.
We need to be careful, as I'm sure not all goblins are as friendly as Lodgok.
Panato. Mordko.
Rather unwise coming back this way. If you see the human, attack.
Descendo.
Widziałeś to, mordo?
That was a little more than I'm used to.
Revelio! Get us through here safely, Amit.
Kurde, znowu oko.
You have my word.
I'm quite good at sneaking about. You'll see.
Ty, a tu coś jest jeszcze.
Accio.
Revelio.
What? W ogóle jest jakieś wejście? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Górą można było w ogóle chyba wejść. Ty, tu jest skrzynka. To się cofamy. Oho. No i się zaczyna.
Accio.
Czekaj.
Arresto Momentum.
Nie, nie, Ingar.
Wingardium Leviosa.
No musi być akcja.
Accio.
Albo depuls?
Descendo. Depulso. Accio.
Nie kumam. No dobra, walić to. Tak nie wejdę. No dobra, walić to najwyżej.
I feel like a character from one of the adventure books.
Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans.
Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out.
Okej, chodź zobacz tutaj, chodź zobaczymy tutaj.
I will get to the bottom of what they've been building down here.
Kolego. Co tutaj się dzieje? Torba jakaś.
Revelio.
O, pieniądze, pieniądze. Mało, ale jest.
Arresto Momentum. You will regret it. Confringo. Bombarda. Protego. Confringo.
Okej, a tu coś było jeszcze?
Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand.
Revelio.
The flourishes are extraordinary.
Okej.
There must be more notes around here.
Przeskoczymy, czy trzeba będzie schodzić?
What could they be building?
Skoczymy. Dobra. Kurde, ile tu jest tych? A, on stąd przyszedł. Zawijasów.
If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large.
A możesz przestać gadać na przykład?
But what? Let me know if you see any more plans or schematics.
Imperio.
I must not return to London.
Bombarda. Confringo.
Ej, kolego!
Aha, no to nieźle. Załatwiłem gościa, który już nie żył, nie?
There you are. Let's get this over.
Oh, this really is too much.
Co tu masz, co tu masz?
Stay close. I've handled much worse.
Another boiler. This place is more complex than I had expected.
No to boila. Boila.
Revelio.
Okej. Znowu się zbugowało Protego standardowo.
I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must.
Protego.
Moje ulubione.
Revelio.
Uuu. Zagadka.
Depulso. Revelio.
Dobra, przełazimy po tą skrzyneczkę sobie. Miejmy nadzieję, że będzie warta. No, wiedziałem, że tak będzie.
The boiler activated that handle.
To jaki ozdobny? No to tak średnio bym powiedział, tak średnio. Teraz wyłażenie stąd. Dobra, a co my zrobiliśmy, że my to włączyliśmy? Co nam to dało?
Accio.
O tak, kryształy są potrzebne.
Revelio.
Kryształy tak. W sensie kamienie księżycowe. Bo dużo wydałem na jakieś zagrody, nie zagrody, takie inne rzeczy dla zwierząt. Oczywiście nie wszystko pokazuję, bo to są nudne.
Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful.
Hej.
Not the entanglement we need right now.
Nudne rzeczy. Po co mi liście dyptamu?
Revelio.
A, to tylko po to tu wszedłem. Okej. Myślałem, że będzie coś ciekawszego jednak. Kiki. Dobra, może użyjemy teraz sobie czegoś innego.
One less human to worry about. Is that the best?
Confringo. Bombarda.
When are you going to give up?
Pam! Pam! Pam!
Confringo! Imperio! Bombarda! Confringo! Protego!
O ty.
Bombarda! Confringo! Confringo! Confringo!
How many of them are there?
Podobają mi się te walki.
That should be the last of them, Amit.
Za każdym razem wyglądają fajnie. Tylko szkoda, że Protego się buguje, ale tak to. Tak to w porządku.
Yes, of course.
Accio.
Trzeba gdzieś rozpalić ogień. Ale tu wszędzie jest rozpalony. Winda zjechać. Okej.
Depulso! Confringo!
Nie wiem.
Lumos.
Right. Don't wish to be seen, do we?
Wbijamy do środka. Potem pewnie po skrzynkę byśmy pojechali, a mamy naprawdę dobre itemy.
Confringo.
A chyba jednak i tak będziemy musieli. Mamy naprawdę dobre itemy ogólnie.
This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain.
Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Arresto Momentum. Accio.
I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for.
I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio.
W ogóle gdzieś skrzynkę mi pokazuje. O!
Alohomora. Revelio.
Sianko jak zawsze na propsie. Dobra. Wychodzimy z kopalni. Fajnie, że na nas czekasz ogólnie, bo jest cały czas z tyłu.
Can we please talk about...
That wasn't so bad, was it?
It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day.
Się rozglądać, czy kot nie jest pod nogami.
For a lifetime, perhaps.
Thank you.
Without further ado, that's you.
Lodgok! Lodgok! Podejdź ino do płota, kiedy ja przychodzę.
They're building enormous drills. We found their plans. Ranrok must be searching for the repositories.
I fear you are correct.
No dobra, szuka skarbców.
I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search.
Dobra, będzie opowiadał historię życia. Swędzi mnie coś noga. Misja główna. Topo Goblidegucku.
Thank you for your persistence and cleverness.
O, to ten ziomek, co robiliśmy dla niego, tą misję śmierdzącą.
I confronted Piers about it and he...
Revelio.
Do czego to jest?
The old rascal. We've agreed to let bygones be bygones.
Fula. Fula daje fula.
Don't forget to say hello the next time you're in the Three Broomsticks. Thrilled to be back there again.
O. Okej. Coraz lepsze tutaj te itemy. Dobra. Lecimy do pogadać z tym woźnym. Ogólnie jednak biegniemy pogadać z tą dyrektorką, bo ten ziomek napisał nam tylko list, więc no co, no musimy pogadać z dyrektorką. To jest jakaś misja główna, jeszcze nie wiem dokładnie, o co chodzi,
Revelio.
ale lecimy z nią pogadać, nie? No i w sumie tyle. A jak teraz sobie biegniemy, to właśnie w tym momencie możesz zostawić komentarz albo łapkę w górę. Jestem przyzwyczajony patrzeć tam, bo tam miałem kamerę, ale teraz tu mam... Nieważne, tu mam kamerę, tu mam mikrofon, no, gadka szmatka. No i co, 21 minut mamy już odcineczka. Myślę, że do 30 prawie dojedziemy. Chyba tak opcjonalnie jest 30 minut.
Jezu, no niżej nie mogła zejść? Ty, tu jest w ogóle ten, a ja nie mogłem się tu teleportować. Chyba że jakbym przybliżył. No nie wiem. Ale już dobiegamy to. A, to... Aha, z tą starą dyrektorką. No dobra, spoko.
Welcome back.
Siema. No muszę podejść, żeby z nią pogadać.
Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built trials to help with their search.
Dziwne, że wszystko każą robić uczniowi, nie?
<sighs> Most troubling.
Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle?
Kawka.
They are.
Masz tej kawusi.
I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby.
It's Hogwarts.
As you know, I...
Okej, chodzi o to, że następną próbę będziemy mieli. A te próby trwają za 40 minut. Więc no ciężki klimat ogólnie, nie?
How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do.
Okej, czyli do profesora Figa. No to się udajemy do profesora Figa w takim razie. Jesteśmy już u profesora Figa. Siema.
Now here, Professor Fig.
Dobra, on mi powie, że pewnie mam następną próbę, że on mi w niej pomoże, etc., etc. Masz flaszkę i ją wypij. Eliksir wielosokowy. Zostałem profesorem tej.
How do you feel?
Incredible. I won't forget that taste anytime soon. <clears throat> How do I sound?
Convincing. I've taken the...
No ale ten...
As we
W prawdziwym Hogwarcie takie można było robić.
Now to find the headmaster's house elf.
Halo. Rozmawiaj z Madame Kogawą o zgrzytku. Okej. Zostaliśmy dyrektorem w takim razie. No to nieźle.
Yeah.
Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you.
Oh, places to be, Professor Sharp, places to be.
Of course, sir. Only, <clears throat> you'd asked me about a particular potion, and
Coś ukrywają.
I did?
Well, I...
I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day.
Probably best not to
I assure you, Sharp, you may speak freely.
Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient.
Wiedziałem.
<laughs> Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it.
A student.
Very well, sir, if you insist.
I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils.
Czyli jakieś, kurde, te.
Now, to determine which student.
Chewing with your mouth open? Where are your manners?
O, w dół jednak. Czyli... No to będzie przypał z tego, na pewno.
Stand proud, purebloods. <clears throat> The future...
What could the headmaster want?
Będzie z tego przypał, nie?
Ah! Ooh.
Będzie z tego przypał.
I haven't time for any of you at the moment. None. None at all.
Professor Black, how are
You call that a shine on those boots?
Nie mam czasu z tą gadać.
Do better.
Biec, porozmawiać o zgrzytku.
Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision.
No i właśnie, chyba nie dodali dalej Quidditcha.
Good idea. I can even provide the...
Co tak będziemy biegać i gadać z każdym?
What did we do to deserve him as a headmaster?
What the shit? Pierwszy raz to widzę, ty.
When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world.
Gdzie ja w ogóle biegnę? O co tu chodzi? Tędy muszę biec. Przebrałem się za dyrektora i biegam dookoła. No porąbane, co? Co to było?
If you must speak with me, consult my secretaries or...
Professor, a word, please. Hello, Professor Black.
Ah, Professor Weasley, how delightful to see you.
Sir?
Ah, since I have you here...
Oh.
No dobra, no nie będę gadał z każdym.
Ah.
No załatwiał tajne sprawy dla ministerstwa. No będzie mnie teraz każdy zaczepiał. Bez sensu to jest.
A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that.
Jeszcze mam przemówienie?
That ought to give Professor...
Wait until Master sees what a wonderful job Scrope...
Scrope!
Oh, greetings, Master. Oh, but Master made Scrope swear never to...
How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears.
Yes, sir.
Dawaj hasło.
But certainly I remember. It's still stronger together, no?
Oh, <laughs> Master has made Scrope laugh.
It's pure bloods forever, isn't it?
Close, Master. And...
Ah!
Oh.
There is...
No dobra. No dawaj hasło.
Ahem! Attention! The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight.
A, to tylko tak ten. Czemu on cały czas beka? O co tu chodzi? Eliksir przestaje działać.
Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle.
Okej, czyli... Gdzie jest ta kurde chimera? Aha, to jest misja ukończona w ogóle.
We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan.
No dobra. W takim razie w tym odcinku na razie to wszystko. Trzymajcie się, pozdrowienia.
I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidget.
No i co? Zostaw komentarz i łapę w górę. Elo!